Dziś siemanko, widzowie. Dzisiaj będziemy robić opening z ośmiu, nawet nie ośmiu, tylko paru stardropów, bo mam trzy konta z tym. Więc dobra, tutaj mamy od razu, a kurde, jaka szybko. Mamy 8, więc ja będę chyba robił for clicky, bo nie chce mi się z tym, więc dobra, tutaj rzadki oczywiście, punkty mocy, rzadki. Boję się, że na tym koncie nic mi może nie wypaść. Taki o, epicki, dobra, to już jest okej, to już jest lepiej. No ale co jest z tymi punktami mocy? Kolejne bardzo rzadki. Mam jeszcze trzy stardropy na tym koncie. Kolejny bardzo rzadki. Bardzo rzadki to był chyba już ostatni. Nie, jeszcze jeden, ale to już jest na stówę ostatni. A nie, co? Jeszcze jeden, ale to jest, to nie, jak to nie będzie ostatni, no. To już jest ostatni, więc teraz sobie szybko przełączamy konto na to. I tutaj zobaczymy, co nam wydropi. A w ogóle fajne tło tutaj jest. Ej, no właśnie, zobaczmy, czy coś tutaj jest, jakiś dołu, lu, ten ból jakiś. Może kiedyś się skuszę, ale na pewno nie dzisiaj. Dobra, nieważne. Otwieramy dalej te stardropy. Rzadki. Znając życie, nawet mityka nie będzie. Ale dobra, bardzo rzadki. O, ej, ale to jest spoko. To jest jak na razie najlepszy drop. Ale jeszcze był epicki, a z niego wyleciały punkty, więc no. Teraz kolejny rzadki. I co jest na razie najlepszy, to był epicki. Otworzyliśmy już ponad 13 stardropów. O, epicki.
Antoś, muszę na chwilę jechać do domu po komputer, dobra?
Dobra, tutaj kolejny rzadki. No i punkty mocy. Rzadki. Nie, to już chyba jest przed... No, ostatni. Dobra, i mamy jeszcze ostatnie konto, ale wątpię, żeby cokolwiek wyleciało. Więc no. A co to? Nieważne. I kolejne 8. Rzadki. I tymczasem na tym koncie wszystko to będzie legenda. Dobra. Zresztą ja na tym koncie najmniej gram, więc tutaj znając życie. No.
Kolejny. Rzadki. I nie, tutaj nie ma. Tutaj trzeba. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, bardzo rzadki. Teraz zrobię jeszcze jedną taktykę, no ale wątpię. Jeden róg, o, drugi róg, trzeci róg i czwarty róg. No dobra, niech będzie epic. 200 monet i to chyba jest ostatni. No to jeszcze tak możemy w sumie na szybko zrobić sobie test tego nowego L rozgrywający. No cóż. Ogólnie skin moim zdaniem się ładnie prezentuje. W ogóle patrzcie, coś mu tak z przodu buzi. Ale patrzcie, on jakby robi takie nie pięść, tylko tak otwartą dłonią, jakby chciał komuś piątkę przybić, coś takiego. No to się niestety niczym nie różni. Dobra, sprawdźmy ulta. Ult jest spoko. Teraz może jeszcze ma jakąś animację. O, siup. No, moim zdaniem ten skin ocena takie 7 na 10. Nie jest to jakiś najlepszy skin do El Primo. Jeśli ja na jednym koncie mam takiego naprawdę fajnego skinka do El Primo, no ale cóż. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i hejo.